Dzień dobry, Bartek z tej strony, firma Centrum Szkoleń. Kiedy 15 lat temu otwierałem firmę, nazwa Centrum Szkoleń była nazwą innowacyjną, również jak nasze motto, czyli szkolimy zawodowo. Dzisiaj cała konkurencja to Centrum Szkoleń i wszyscy szkolą zawodowo. Aczkolwiek nie przeszkadza mi to, gdyż cała konkurencja uczy się od najlepszych, czyli od naszej firmy. Jesteśmy najbardziej innowacyjną firmą z zakresu szkoleń na urządzenia transportu bliskiego. Posiadamy największe hale, najlepsze maszyny. Nasze ośrodki mieszczą się w 5 miastach w całej Polsce. Łódź, Warszawa, Gdańsk, Szczecin, Wrocław. Jako nieliczni posiadamy akredytację Urzędu Dozoru Technicznego oraz ISO, czyli ten program jakości do prowadzenia szkoleń, dzięki czemu możemy prowadzić szkolenia dofinansowane ze środków Unii Europejskiej. Najnowocześniejsze maszyny, najlepsi instruktorzy, którzy cały czas podnoszą swoje kwalifikacje, to pewność dla Waszych pracowników i dla Waszych firm, że wyszkolimy tych ludzi na najwyższym poziomie. Za nami odbywa się teraz egzamin Urzędu Dozoru Technicznego w naszej łódzkiej siedzibie Centrum Szkoleń. Tak wyglądają egzaminy w naszych ośrodkach. Dodatkowo dojeżdżamy do klientów na terenie całego kraju, całej Polski, ale również zdarzały się szkolenia w Unii Europejskiej. Zapraszamy do naszych placówek, do naszych szkoleń. Bartek, Centrum Szkoleń. Pozdrawiam serdecznie.